Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie, kochani, w 27 już dniu rekolekcji, dniu, który nosi tytuł Przyjmując testament z krzyża, oto matka Twoja, przyjmuję Ciebie, Maryjo, za moją matkę i królową.
To nauczanie, które od samego początku stanowi dla nas jakiś fundament, gdy Jezus powiedział: oto matka Twoja, testament z krzyża, znalazło w wielu różnych miejscach, również w tych naszych medytacjach, chcemy to pokazać dzisiaj, znalazło swoje piękne wypowiedzenia się papieży, dokumentów Kościoła, będzie również dzisiaj z dokumentu Soboru Watykańskiego II. Warto temu wszystkiemu naprawdę z uwagą się przysłuchać.
Ja bym chciał, kochani, taką jedną myśl podkreślić też, która jest też zawarta w słowach Jana Pawła II, które znajdziecie w tej medytacji. Jan Paweł II powiedział, że w tych słowach oto matka Twoja odnajdywał zawsze miejsce każdego człowieka i odnalazł też swoje własne miejsce. Myślę, że to jest bardzo ważna myśl, że tak jak już kilka razy to powtarzaliśmy, to jest dla wszystkich. Nie każdy może się utożsamiać ze świętym Ludwikiem de Montfort, nie każdy może się utożsamiać z pobożnością Maksymiliana Kolbe, ale te słowa oto matka Twoja i Maryja jako matka jest dla każdego. I te rekolekcje to jest takie odnalezienie swojego niepowtarzalnego miejsca w tej relacji i w sercu, które jest dla każdego, czyli też dla Ciebie.
I tego Wam dzisiaj z całego serca życzymy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dzień 27 rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia. Uznając testament z krzyża, oto Matka Twoja, przyjmuję dziś Ciebie, Maryjo, za moją Matkę i Królową.
Oto jest godzina Jezusa, ta godzina, której tak bardzo pragnął. Godzina, dla której przyszedł na świat. To jest ta godzina, w której miłosierdzie zwyciężyło sprawiedliwość, jak powiedział Pan Jezus do świętej siostry Faustyny. Godzina ostatecznego objawienia nieskończonej miłości Boga do mnie, do każdego. W tej chwili Jezus oddaje mi wszystko. Oddaje przez swoją śmierć i przez swój testament. Oto matka Twoja. W tych słowach Jezus ofiaruje mi dwa wielkie dary. Dwa dary, w których jest wszystko. Oddaje mi swoją matkę i oddaje mi całą swoją miłość do Maryi. Słowo Boże mówi, że na krzyżu Jezus ogołocił się ze wszystkiego. Co się więc stało z Jego miłością do Maryi? Wiemy przecież, że miłość nigdy nie ustaje, jest wieczna, nie mogła umrzeć. Co się więc stało z miłością Jezusa do Maryi, zanim Jezus umarł na krzyżu? Znalazła swoją kontynuację w sercu umiłowanego ucznia. Dlatego Jezus mówi do Maryi: oto syn Twój. W sercu młodego Jana żyje już bowiem miłość Jezusa, syna Maryi. Oto matka Twoja. Przez te słowa Jezus mówi do mnie: oddaję Ci Maryję. Do tej godziny była cała moja. Od tej godziny jest cała Twoja. Tota tua. Oddaję Ci całą moją miłość do Maryi. Od tej godziny możesz kochać Maryję moją miłością. Jezus mówi też do Maryi: oto syn Twój. Przez te słowa mówi do matki: oddaję Ci mojego ucznia. Do tej godziny był cały mój. Od tej godziny jest cały Twój. Totus tuus. Słowo Boże mówi: i od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Droga całkowitego oddania zrodziła się na krzyżu, w sercu Jezusa. Co to znaczy przyjąć testament Jezusa? Oznacza to potrójną zgodę. Przyjąć testament z krzyża oznacza powiedzieć 3 razy tak. Tak, Panie Jezu, zgadzam się przyjąć Maryję. Przyjmuję całą Maryję, całym sobą. Maryjo, jesteś cała moja. Tak, Panie Jezu, zgadzam się przyjąć całą Twoją miłość do Maryi. Maryjo, chcę Cię kochać miłością Jezusa. Tak, Panie Jezu, zgadzam się należeć cały do Maryi. Maryjo, jestem cały Twój. Niech nam w tej drodze towarzyszy święty Jan Paweł II, który 4 czerwca 1979 roku na Jasnej Górze, oddając Maryi po raz kolejny Polskę oraz cały Kościół, modlił się do niej tymi słowami. Zawsze tak wiele mówiły mi te słowa, które Twój jedyny, rodzony Syn, Jezus Chrystus, Odkupiciel człowieka, wypowiedział z wysokości krzyża do Jana, apostoła i ewangelisty. Oto matka Twoja. Zawsze w słowach tych znajdowałem miejsce każdego człowieka i moje własne miejsce. Oto matka Twoja. W tych słowach jest też miejsce dla Ciebie.
Lektura duchowa z książki doktora Emila Neuberta Mój ideał, Jezus, Syn Maryi. Mówi Maryja. Postanowiłeś być moim apostołem, ale zapytujesz sam siebie, jak będziesz mógł nim być w swoim położeniu, jeżeli nie jesteś kapłanem, nie otrzymałeś zlecenia do głoszenia kazań. Popatrz wkoło siebie. Czy nie widzisz tych krzewicieli nauk przewrotnych, którzy co pewien czas następują po sobie i w ciągu kilku lat zdobywają miliony zwolenników? Jakież mają kapłaństwo? Kto im dał zlecenie głoszenia nauk? Wielu z nich musiało stawić czoło szyderstwom, prześladowaniu, więzieniu, czasem nawet śmierci na stosie lub szafocie, ażeby dojść do swego celu. Ale zostali namiętnymi apostołami idei, kłamstwa wymyślonego przez szatana, i powiodło im się.
A ty, apostoł Chrystusa i jego matki, zastanawiasz się, czy ci się powiedzie? Nie mów, że ci siewcy błędów mają łatwe zadanie, bo wystarcza im dogadzanie namiętnościom dla uzyskania oklasków. Skuteczniejsze masz sposoby powodzenia dla zaspokojenia głębokich dążeń ludzkości. Masz naukę o prawdzie, która wyzwala, o szczęściu, które nasyca, o Bogu nieznanym, którego jest spragniona. Masz wszechmocną pomoc Bożą dla podtrzymania swych sił. Czy pierwsi Chrystusowi apostołowie, którzy nauczali Żydów i pogan, dogadzali namiętnościom swoich słuchaczy? Czy nie zalecali surowego zaparcia się siebie i gotowości zniesienia prześladowań, więzienia, ognia i miecza? A jednak nawrócili niezliczone tłumy ludzi z zadziwiającą szybkością, bo też święty zapał apostolski gorzał w ich sercach. O, gdyby ten zapał z tą samą siłą gorzał w ich następcach, wówczas od wielu wieków już imię mego Syna byłoby głoszone wszelkiemu stworzeniu. Ten zapał święty musisz obudzić w swej duszy. Jak? Gdzie? Wstąp ze mną na Kalwarię. Stań przy mnie naprzeciw ukrzyżowanego Jezusa. Patrz na Jego ciało drgające w męce. Patrz zwłaszcza na Jego duszę, trwającą w cierpieniu jeszcze 1000 razy straszniejszym. Cóż ją napełnia tym smutkiem nieskończonym? Przeważnie widok ludzi, dla których krew swoją przelewa i którzy nie skorzystają z Jego ofiary. Nie skorzystają z niej pewno dlatego, że będą się opierali łasce, ale także i dlatego, że ci, którzy powinni prowadzić przy nich dalej dzieło odkupienia, nie zatroszczyli się o to. Słuchaj, co Jezus mówi. Niewiasto, oto syn twój, oto matka twoja. Do mnie to mówi i do ciebie. Wczuj się, synu mój, w głębokość mego bólu. Oto przeżywam męczeństwa z powodu katuszy dręczących ciało Jezusa, a szczególnie z powodu cierpień Jego duszy. Z nim bowiem przypatrywałam się wielkiemu mnóstwu ludzi, których rodziłam, wiedząc, że ich ujrzę idących na potępienie. Niewiasto, oto syn twój. On ci pomoże ratować te dzieci twoje, które bez niego poszłyby na potępienie wieczne. On ci przyprowadzi tych biedaków zbłąkanych. On będzie przy tobie w apostolskim twym zadaniu i nas oboje pocieszy. Czy zrozumiałeś intencję Jezusa? O, niechaj widok Kalwarii nie opuszcza ciebie. Niech cię ściga bezustannie. Niech okrzyk umierającego Chrystusa i jęki Matki Jego dzień i noc dźwięczą ci w uszach. Potrafisz wtedy być apostołem. Posłuchaj jeszcze. Pragnę. Pragnę ciałem? Nie, pragnę zwłaszcza sercem. Czy da mi tę duszę ten, który mnie przy matce mojej zastępuje?
Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Ukoronowanie Maryi na królową nieba i ziemi nastąpiło po jej życiu na ziemi, po tym jak dochowała wierności Bogu we wszystkich trudach trosk o Jezusa i posługiwania Mu, we wszystkich cierpieniach towarzyszenia Synowi Bożemu w Jego apostolstwie miłości i uczestniczenia w Jego męce. Dotrzymała także wierności Bogu przez te wszystkie lata, jakie nastąpiły potem, gdy każdy kolejny dzień wypełniała tęsknota za Jezusem i oczekiwanie na odejście do Niego. Stała się królową wiary, miłości i nadziei, bo one zawsze w niej zwyciężały. Proś więc Maryję, Twoją królową, aby wspomagała Cię w Twej drodze świadczenia o miłości wbrew temu, co czyni świat. Razem z Twoją Matką i Królową trwaj w modlitwie, by otrzymać moc Ducha Świętego. Razem z nią idź do ludzi, jej dzieci, a Twoich braci i podejmuj trudy i radości Twojego apostolstwa powołania, do jakiego Jezus Cię wezwał. Razem z nią stawaj pod krzyżem Chrystusa, aby jej wierność Bogu stała się Twoją wiernością, jej królowanie Twoim królowaniem. Słowo pouczenia numer 315. Światło. Matka Kościoła. Paweł VI Dolindo Ruotolo i Polski Episkopat. 21 listopada 1964 roku na zakończenie trzeciej sesji Soboru Watykańskiego II papież Paweł VI uroczyście ogłosił: To też uznaliśmy za stosowne ogłosić uroczyście na tej publicznej sesji tytuł na cześć Najświętszej Dziewicy. Tytuł, o który proszono z różnych stron świata katolickiego. Tytuł szczególnie nam drogi, gdyż z przedziwną syntezą wyraża uprzywilejowane miejsce przyznane Najświętszej Maryi Pannie w Kościele przez obecny Sobór. Przeto na chwałę Matki Bożej i ku naszemu pokrzepieniu ogłaszamy Najświętszą Maryję Pannę Matką Kościoła, to jest Matką całego ludu Bożego, zarówno wiernych, jak i pasterzy, którzy nazywają ją najukochańszą Matką. Pragniemy, by pod tym najmilszym tytułem od tej chwili Dziewica Matka była jeszcze bardziej czczona i wzywana przez lud chrześcijański. W niej przeto cały Kościół w swej niezrównanej prawdzie życia i działania osiąga najskuteczniejszą formę doskonałego naśladowania Chrystusa. Pragniemy zatem, by przez Konstytucję o Kościele przypieczętowaną ogłoszeniem Maryi Matką Kościoła, to jest wszystkich wiernych i pasterzy, lud chrześcijański z większą i gorętszą ufnością zwracał się do Najświętszej Dziewicy, oddając jej należną cześć i uwielbienie. Już wielki święty Ambroży zachęcał: niech w każdym będzie dusza Maryi, aby uwielbiać Pana, niech w każdym będzie duch Maryi, aby rozradował się w Bogu.
Gdy tymczasem zwracamy się w gorącej modlitwie do Dziewicy, aby błogosławiła Sobór Ekumeniczny i cały Kościół, przyspieszając godzinę zjednoczenia wszystkich chrześcijan, spojrzenie nasze otwiera się na nieskończone horyzonty całego świata, przedmiot żywych zainteresowań Soboru Powszechnego. Ten właśnie świat, świetlanej pamięci poprzednik nasz Pius XII, nie bez natchnienia z wysoka, poświęcił uroczyście niepokalanemu sercu Maryi. Uważamy dziś za stosowne w szczególny sposób przypomnieć powyższy akt konsekracji. W ten sposób również my chcemy powierzyć opiece Matki Niebieskiej całą rodzinę ludzką, wraz z jej problemami i udrękami, z jej szlachetnymi dążeniami i płomienną nadzieją. O Bogurodzico Dziewico, najdostojniejsza Matko Kościoła, Tobie powierzamy cały Kościół i Sobór Powszechny. Twemu niepokalanemu sercu, Bogurodzico Dziewico, oddajemy w końcu cały rodzaj ludzki. Prowadź go ku poznaniu jedynego i prawdziwego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Oddal od Niego kary za grzechy. Obdarz cały świat pokojem, w prawdzie, sprawiedliwości, wolności i miłości. Światło ojca Dolindo Ruotolo. W swoim dziele poświęconym Maryi ojciec Dolindo Ruotolo przedstawia interpretację tego, co działo się w odniesieniu do Matki Bożej podczas Soboru Watykańskiego II. Pisał: przez chwilę nad niektórymi prześlizgnął się głos węża, tego samego, który obiecywał Ewie wielkość, podczas gdy w rzeczywistości zastawiał na nią pułapkę, mającą doprowadzić niewiastę do ruiny. Zdaniem ojca Dolindo celem działań złego ducha było umniejszenie w kościele nabożeństwa do Matki Bożej pod pretekstem dążeń ekumenicznych. Na soborze trwała duchowa walka. Historia soboru potwierdza intuicję ojca Dolindo. Niektórzy ojcowie soborowi zaproponowali, aby w konstytucji o Kościele Maryja została wspomniana tylko marginalnie, wzmiankowo. Zupełnie odmiennego zdania był papież Paweł VI oraz cały episkopat Polski. Papież chciał, aby poświęcić Maryi cały rozdział dokumentu oraz chciał, aby miał on miejsce centralne w konstytucji. Wbrew zachętom papieża ojcowie soborowi zdecydowali, aby rozdział poświęcony Maryi znalazł się na samym końcu dokumentu. Przeciwni takiemu rozwiązaniu byli polscy biskupi z prymasem Stefanem Wyszyńskim na czele. Uważali oni, że rozdział poświęcony Maryi powinien być drugi w kolejności, od razu po rozdziale poświęconym Misterium Chrystusa. Rozdział poświęcony Maryi miał nosić pierwotnie tytuł o błogosławionej Maryi Dziewicy, Matce Kościoła.
Jednak ojcowie soborowi postanowili usunąć z niego określenie Matka Kościoła. W odpowiedzi na to 4 września 1964 roku polscy biskupi wysłali do papieża Pawła VI memorandum. Postulowali w nim, żeby papież w jedności z ojcami soborowymi poświęcił ludzkość niepokalanemu sercu Maryi i ogłosił ją Matką Kościoła. Ojciec Dolindo pisze, że 21 listopada 1964 roku papież Paweł VI powstał niby anioł Boży i z mocą Ducha Świętego, który w nim był, przeciwstawił się tendencji do umniejszania znaczenia Maryi w Kościele. Zaprotestował z miłości, która płonęła w jego sercu, pisze ojciec Dolindo. Papież Paweł VI nie tylko ogłosił Maryję Matką Kościoła i poświęcił raz jeszcze Kościół i świat jej niepokalanemu sercu, ale rozdział jej poświęcony nazwał szczytem i ukoronowaniem Konstytucji o Kościele. Na słowa Ojca Świętego całe zgromadzenie powstało jak jeden mąż, oklaskując jego wystąpienie. Był to aplauz miłości, wyraz nieomylności Kościoła. Kiedy papież przyznawał Maryi tytuł Matki Kościoła, był to według księdza Dolindo najjaśniejszy moment soboru, który odbił się echem w całym Kościele i na całym świecie. Podsumowanie. Kościół Święty przyjął uroczyście Maryję za swoją matkę i uznał ją królową. Przyniosło to zdaniem ojca Dolindo duchowe owoce, których nie da się objąć ludzkim rozumem. Ty także możesz przyjąć Maryję za swoją matkę i królową. I tym razem owoce przerosną twoje najśmielsze oczekiwania. Przez akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi przyjmujesz testament Jezusa. Stajesz się własnością Maryi, a Maryja staje się twoją własnością. Totus tuus. Tota tua.
Wezwanie dnia. Objawienia w Guadalupe rzucają szczególne światło na rozważaną dziś tajemnicę. Maryja ukazała się świętemu Juanowi Diego, który był ostatnim w hierarchii członkiem swojego plemienia. Był on osobą lekceważoną, wyśmiewaną i nic po ludzku nieznaczącą. Tym bardziej niezwykłe jest to, co czyni Maryja, która zwraca się do niego słowami: mój najmłodszy i najdroższy synu. Nie tylko nazywa go synem, ale używa formuły, którą mieszkańcy tamtych rejonów zwracali się tylko do króla. Niesamowite. Ona przyjęła do serca słowa Jezusa dosłownie. Jesteś jej synem, jej Jezusem.
Przyjmij dziś do serca tę prawdę. Jesteś synem Maryi. Jesteś córką Maryi. To nie jest wymysł człowieka, ani pomysł redaktorów tych materiałów. To są słowa Jezusa. Oto syn Twój, oto matka Twoja. Kiedy Jezus wypowiada te słowa, to, co wypowiada, wydarza się. To się staje rzeczywistością. Powtarzaj sobie często te słowa, jak refren ulubionej piosenki. Jestem synem Maryi, czy też jestem córką Maryi. Wyobraź sobie taką scenę sądu Bożego. Przychodzisz przed oblicze Boże. Aniołowie pytają, kim jesteś? Na to podchodzi Maryja, kładzie ci rękę na ramieniu i mówi z miłością i dumą: to jest mój syn, to jest moja córka. Życzmy sobie takiego sądu Bożego. Dopisz dziś na swojej kartce słowa: uznając testament z krzyża, oto matka Twoja, przyjmuję dziś Ciebie, Maryjo, za moją matkę i królową. Światło słowa z Księgi Psalmów. O Panie, jam Twój sługa, jam Twój sługa, syn Twojej służebnicy. Ty rozerwałeś moje kajdany. Mały wieczernik modlitwy. Dziecko Maryi jest dzieckiem modlitwy, ponieważ Maryja jest pełna modlitwy. Znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je.
Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na zakończenie tego 27 dnia medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Witamy Was znowu. Kolejny dzień medytacji już za nami.
Kochani, te słowa oto matka Twoja, przyjęte głęboko do serca, przemieniły już życie milionów osób. Mnie bardzo poruszają słowa, które Jan Paweł II wypowiedział. Jan Paweł II powiedział, że byłem zawsze przekonany, że w słowach oto matka Twoja jest miejsce dla każdego człowieka. I to jest dla mnie konkretne światło i konkretne wezwanie właśnie, żeby być apostołem tych rekolekcji, żeby je propagować. To znaczy, żeby dawać szansę kolejnym moim braciom i siostrom, żeby oni odnaleźli swoje miejsce w słowach oto matka Twoja. Jan Paweł II przez te słowa powiedział, że każdy może przyjąć Maryję za matkę, że to jest dar dla każdego i te rekolekcje są dla każdego, ta duchowość jest dla każdego, dlatego czuję się wezwany i też chcę się tym podzielić z każdym z Was, kto słucha nas, żebyśmy byli apostołami, żebyśmy rozszerzali, rozpowszechniali, żeby te słowa oto matka Twoja, żeby te rekolekcje, te materiały mogły dotrzeć po prostu do każdego, bo każdy może w tych słowach odnaleźć swoje niepowtarzalne miejsce. Każdy może przyjąć konkretnie Maryję za matkę. Każdy może doświadczyć jej czułości i miłości i pragniemy, żeby każdy mógł właśnie tego doświadczyć.
Dlatego też powtarzajmy często to, co tutaj w medytacji usłyszeliśmy. Jestem synem Maryi, czy jestem córką Maryi. W wielu po wcześniejszych tych naszych seriach rekolekcji właśnie pisało do nas, że doświadczało w tych słowach takiej wielkiej też radości odnalezienia się właśnie w ramionach Matki. Wcześniej mówiliśmy o ramionach Ojca, A teraz też i w ramionach Matki przez to oddanie się Maryi. I jestem synem Maryi pozwala mi na taką wielką wolność i swobodę, bo to jednocześnie oprócz ramion mamy, ciągle pamiętajmy, że to są ramiona królowej, która z woli Boga jest królową nieba i ziemi, potężną królową, a jednocześnie no właśnie przytula mnie, kocha mnie. To, co pan Adrian powiedział, nie wolno tego zatrzymać dla siebie. To byłoby trochę tak nielogiczne. Ja może to tak sprowadzę do codzienności. Gdyby któraś jakaś pani ugotowała coś dobrego albo upiekła coś dobrego i teraz to by wyszło super, smaczne, piękne, no i cudowne, wszyscy zachwyceni. A ona by schowała ten przepis tylko do szafki, do szuflady i powiedziała, nikomu nie dam, z nikim się nie podzielę, bo tylko ja chcę mieć tą zasługę. No to byłby to pewien egoizm i rozumiemy. Raczej widzimy w odwrotną stronę, ileż to razy się wymieniają te nasze kobiety, niewiasty różnymi przepisami na jakieś dobre rzeczy. I tym dobrym przepisem, który chcemy innym też dać, to jest to jestem synem Maryi i doświadczenie tej obecności Matki ukochanej w ramionach jej. To jest nasza droga i tym pragniemy z innymi się dzielić, ale by się dzielić, to trzeba najpierw doświadczyć tej miłości. Dlatego Wam tego życzymy z całego serca i doświadczajmy w różnych momentach, zwłaszcza tych naszych modlitewnych spotkaniach z Matką Najświętszą przy krzyżu Chrystusa.
Bądźmy najpierw dziećmi Maryi, a potem stańmy się jej apostołami. Szczęść Boże.
Szczęść Boże!